Co gorsza, jeżeli weźmiemy osobę ochrzczoną jedną i jedną nieochrzczoną i one wejdą w małżeństwo, i teraz uwaga, będzie podchwytliwe pytanie, czy to jest sakrament, czy to nie jest sakrament? Kto jest za tym, że jest ręka do góry? Kto jest za tym, że nie jest ręka do góry? Kto się boi podnieść rękę, żeby nie było wpadki? Okej, nie ma tutaj lękliwych osób, to ustaliliśmy dobrze. Małżeństwo pomiędzy osobą ochrzczoną i osobą nieochrzczoną będzie ważnie zawarte, ale nie będzie sakramentem. I tu część widzę ma takie Co więcej, można celebrować w kościele takie małżeństwo dokładnie takim samym rytem właściwie, jakim celebrujemy małżeństwo sakramentalne, za wyjątkiem słowa sakrament. Tam jest taki ryt jest tak napisany, żeby on był kubek w kubek właściwie taki sam, tylko nie używa się słowa sakrament, bo to małżeństwo nie będzie sakramentalne. Dlaczego? I to jest jeden z momentów kluczowych dla zrozumienia także tego, co się zmienia poprzez sakramentalność małżeństwa. To musi być wzajemne.